Szanowni Państwo, serdecznie witam radnych Rady Powiatu Stalowowolskiego, przedstawicieli Starostwa Powiatowego, zaproszonych gości oraz przedstawicieli lokalnych mediów, a także mieszkańców powiatu. Działając na podstawie artykułu 15 ust. 1 ustawy o samorządzie powiatowym, otwieram 11. sesję Rady Powiatu Stalowowolskiego. Proszę o potwierdzenie obecności. Na podstawie listy obecności radnych stwierdzam, że w dzisiejszej sesji radnych powiatu na 23 ustawowo wybranych radnych uczestniczy 18 radnych. Stwierdzam prawomocność obrad. Starosta Stalowowolski, działając na podstawie artykułu 15 ust. 9 ustawy o samorządzie powiatowym, w dniu 11 września 2019 roku złożył wniosek o wprowadzenie do porządku obrad Rady Powiatu Stalowowolskiego dwóch projektów uchwał Rady Powiatu. Wnioskodawcą jest Zarząd Powiatu i wniosek wpłynął na co najmniej 7 dni przed terminem sesji, w związku z tym jestem zobowiązany do wprowadzenia do porządku obrad dzisiejszego posiedzenia punktów o treści. Pierwszy z tych punktów to rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego zmieniającą uchwałę w sprawie określenia zadań, na które przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przekazywane przez prezesa Zarządu Funduszu Samorządom Powiatowym w roku 2019 na realizację zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej należących zgodnie z ustawą z dnia 27 sierpnia 1997 roku o rehabilitacji zawodowej i do kompetencji starostów powiatowych, Centrów Pomocy Rodzinie i kierowników powiatowych urzędów. Będzie to punkt 28. I kolejny wprowadzony punkt to rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie regulaminu określającego dla nauczycieli poszczególnych stopni awansu zawodowego wysokość stawek dodatków do wynagrodzenia zasadniczego, wynagrodzenia za godziny ponadwymiarowe i godziny doraźnych zastępstw oraz wysokość nagród ze specjalnego funduszu nagród. Będzie to punkt 29. Pozostałe punkty ulegają przesunięciu o dwa więcej.
Informuję, że projekty uchwał były opiniowane podczas posiedzeń Komisji Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa, Komisji Edukacji, Kultury, Sportu i Współpracy z Organizacjami Pozarządowymi, Budżetu, Finansów i Rozwoju Gospodarczego. Na podstawie paragrafu 48 ust. 5 Statutu Powiatu Zarząd Powiatu w dniu 17 września 2019 roku zawnioskował o wprowadzenie do porządku obrad dzisiejszej sesji dwóch projektów uchwał. Rozpatrzenie projektu uchwały Rady Powiatu Stalowowolskiego w sprawie zmian w budżecie Powiatu Stalowowolskiego na 2019 rok. I tu poproszę panią skarbnik o uzasadnienie wprowadzenia projektu z autopoprawkami. Bardzo proszę.
W projekcie uchwały są ujęte dochody i wydatki. W zakresie dochodów zmiany zmniejszające o 264 915 zł i zwiększenia 1 711 938 zł 47 groszy.
Nie ma dalej. Nie ma dalej. Nie ma dalej. Wyszedł stream.
To są już wartości z autopoprawką, także proszę patrzeć na ten materiał, który jest z autopoprawką. Zmiany dotyczą środków na drogi powiatowe w zakresie dotacji na przebudowę dróg, które są zaplanowane w tym roku. Pierwsza zmiana związana jest z udzieleniem pomocy finansowej przez gminę Pysznica na przebudowę drogi powiatowej 1020R Brandwica-Jastkowice.
Wiem. Nie wiem. Nie chcę.
Gmina podjęła 28 sierpnia uchwałę, przyznając 234 724 zł dofinansowania. W zakresie dotacji przyznanych z budżetu państwa dokonano zmian dostosowujących przyznane dotacje do wysokości wynikających już z zawartych umów z wojewodą podkarpackim. Dotacja na przebudowę drogi powiatowej 1019R na odcinku od skrzyżowania z drogą powiatową 1023R i do skrzyżowania z drogą powiatową 1024R jest skorygowana poprzez zmniejszenie o 224 438 zł. Dotacja na drugą drogę 1018 Ragatówka Stalowa Wola ulica Ogrodowa skorygowana poprzez zmniejszenie o 37 301 zł.
Na pozostałe dwie drogi, przebudowa drogi powiatowej 1004R Zaklików Borów i 1020R Brandwica Jastkowice, zwiększamy planowaną dotację, przyznaną dotację zgodnie z umową dla pierwszego zadania 180 553 zł i 155 519 zł na drugą drogę. Łącznie w drogach więc mamy zmniejszenie o 261 739 przy jednoczesnym zwiększeniu do kwoty 570 796 zł. W rozliczeniach różnych po dzisiejszej autopoprawce została